Weszła na to wydarzenie w Warszawie jak ktoś, kto zapłacił zbyt wiele, by zostać zaakceptowaną. Sukienka z najnowszej kolekcji, włosy perfekcyjnie ułożone w salonie na Mokotowie, biżuteria, która sfinansowałaby kompletny remont mieszkania. Ale jej ciało krzyczało coś zupełnie odwrotnego. To było jak widzieć kryształowy żyrandol Baccarat w salonie małego apartamentu o powierzchni 50 metrów kwadratowych. Piękny, bardzo drogi, ale kompletnie nie na miejscu. Ramiona zgarbione do przodu, jakby przepraszała za samo istnienie, oczy skanujące otoczenie w poszukiwaniu pozwolenia na oddychanie, ręce ściskające markową torebkę jak koło ratunkowe na środku oceanu. I w tym dokładnym momencie wszyscy wiedzieli. Nowe pieniądze. Bez żadnych wątpliwości. Wiesz, co nikt ci nie mówi, a czego nauczyłam się po latach obserwowania tych społecznych pól bitewnych? Pieniądze kupują wiele rzeczy. Torebkę Chanel, apartament w dzielnicy Śródmieście, nawet stolik w tej restauracji, do której nie można się dostać. Ale jest jedna rzecz, której pieniądze absolutnie nie mogą kupić, nieważne ile zer masz na koncie. Mowa ciała kogoś, kto naprawdę przynależy. I zanim jeszcze otworzysz usta, zanim powiesz swoje imię lub wspomnisz, czym się zajmujesz, ludzie już zdecydowali, gdzie jesteś w hierarchii społecznej. Twoje ciało przekazuje twój status co sekundę, czy to zauważasz, czy nie. Zauważyłaś już, jak niektóre kobiety uciszają pomieszczenie samą postawą? Jak niektóre są zawsze wysłuchane, nawet gdy mówią głupstwa, podczas gdy inne, błyskotliwe i odnoszące sukcesy są ciągle przerywane. Odpowiedź nie leży w ich CV, leży w ciele. Jeśli chcesz nauczyć się etykiety i dobrych manier w lekki i zabawny sposób, z wychowaniem kobiety z wyższych sfer, zapisz się na ten kanał teraz, aktywuj dzwonek i zostaw łapkę w górę. Bo to, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać, nie jest nauczane w szkołach biznesu, ani sprzedawane w luksusowych butikach. To jest niewidzialny kod, który oddziela tych, którzy mają, od tych, którzy udają, że mają. Według badań Uniwersytetu Princeton, ludzie formują wrażenia o twojej kompetencji i wiarygodności w 0,1 sekundy. 0,1. Masz mniej czasu niż zajmuje mrugnięcie, zanim ktoś cię skategoryzuje, oznaczy i zdecyduje, czy zasługujesz na szacunek czy współczucie. Dlatego opanowanie tych subtelnych sygnałów nie jest próżnością. To czysta strategia. To przetrwanie w świecie, który cię osądza, zanim skończysz mówić dobry wieczór. Ale tu jest część, która sprawia, że chce mi się jednocześnie śmiać i płakać. Większość kobiet chodzi dookoła kompletnie nieświadoma, że ich ciała krzyczą o niepewności, nawet gdy ich konta bankowe mówią coś innego. Problem nie polega na posiadaniu pieniędzy. Problem polega na tym, że są ludzie myślący, że etykietę kupuje się w Pradzie razem z torebką sezonu. Nie kupuje się. Pozwól, że opowiem ci o moich dniach wykładania na uniwersytecie. Miałam koleżankę, błyskotliwą kobietę, doktorat z amerykańskiego uniwersytetu pierwszej klasy, artykuły opublikowane w międzynarodowych czasopismach, umysł ostry jak brzytwa. Ale nie potrafiła pokierować salą, nawet gdyby jej życie od tego zależało. Każde spotkanie wydziałowe to ten sam bolesny teatr. Siadała ze skrzyżowanymi ramionami jak tarczą, Głową pochyloną w dół, jakby podłoga przechowywała wszystkie odpowiedzi, ramionami zgarbionym do przodu w permanentnym przeproszeniu za zajmowanie przestrzeni. A ludzie przechodzili po niej ciągle. Przerywali w połowie zdania. Odrzucali jej pomysły, zanim jeszcze skończyła wyjaśniać. Nie dlatego, że pomysły były złe, wręcz przeciwnie, ale dlatego, że jej ciało błagało o przebaczenie, zanim w ogóle zaczęła mówić. Tymczasem kierowniczka wydziału, która szczerze mówiąc nie była nawet w połowie tak inteligentna i której pomysły były często przetworzone i bez wyrazu, siadała z brodą równolegle do podłogi, ramionami do tyłu, rękami widocznymi i spokojnymi na stole. Zgadnij, kogo wszyscy słuchali? Zgadnij, czyje sugestie były realizowane? Tej, której ciało mówiło: należę tutaj i nie potrzebuję twojego pozwolenia, żeby mówić. Czasami obserwuję niektóre kobiety jak ktoś oglądający spektakl teatralny. Ubrania mówią: wygrałam, ale mowa ciała błaga, zaakceptujcie mnie, proszę. I to jest tragedia nowych pieniędzy próbujących kupić to, co tylko czas i edukacja mogą zbudować. Ciało nie kłamie. Nigdy. A bogate kobiety, kobiety, które dorastały blisko władzy i przywilejów, uczą się tego języka od dzieciństwa. To nie jest świadome. To przekaz kulturowy absorbowany przy stołach obiadowych, gdzie garbienie się jest natychmiast korygowane, w klubach, gdzie twoja postawa jest częścią twojej prezentacji, na wydarzeniach, gdzie sposób, w jaki się zachowujesz, ma większe znaczenie niż to, co masz na sobie. Oto niewygodna prawda, której nikt nie chce przyznać. Możesz zidentyfikować, kto odziedziczył status, a kto kupił go niedawno, obserwując przez 60 sekund bez dźwięku. 60 sekund. To wszystko, czego potrzebujesz. Sygnał numer 1. Stopy zdradzają wszystko. Ten jest absolutnie fascynujący, ponieważ większość ludzi nie ma pojęcia, że ich stopy zdradzają ich co sekundę. Twoja twarz może kłamać. Twój uśmiech może być fałszywy. Twoje słowa mogą być starannie dobrane. Ale twoje stopy? Twoje stopy mówią prawdę, czy tego chcesz, czy nie. W badaniach mowy ciała, szczególnie w studiach Uniwersytetu w Manchesterze, stopy są uważane za najbardziej szczerą część ciała. Dlaczego? Ponieważ nie kontrolujemy ich świadomie w taki sposób, jak kontrolujemy nasze twarze. Ćwiczymy nasze uśmiechy w lustrach. Próbujemy tego, co powiemy. Myślimy o naszych gestach rąk, ale nasze stopy? Po prostu robią, co chcą. A to, co chcą, to powiedzieć wszystkim dokładnie, jak się czujemy w miejscu, w którym jesteśmy i z kim jesteśmy. Kiedy jesteś w rozmowie z kimś, twoje stopy naturalnie wskazują na osobę, która ma twoją uwagę lub twój szacunek. Jeśli jesteś w grupie i czyjeś stopy wskazują na jedną osobę, ta osoba ma władzę w tej dynamice. Ta osoba jest słońcem i wszyscy krążą. Ale oto, co natychmiast zdradza niski status. Stopy wskazujące na wyjście, jakbyś planowała swoją drogę ucieczki. Stopy skrzyżowane defensywnie, jakbyś się chroniła. Stopy ciągle zmieniające pozycję, jakbyś nie mogła zobowiązać się do bycia obecną. Wszystkie te sygnały komunikują dyskomfort, chęć wyjścia lub brak autorytetu w przestrzeni, którą zajmujesz. Obserwuj to na swoim następnym wydarzeniu towarzyskim. Naprawdę zwracaj uwagę.
Kobieta, która budzi szacunek? Jej stopy są ustawione, wskazując na centrum rozmowy lub na osobę mówiącą. Jest zakorzeniona, należy tam. Jej ciało to wie, a więc wszyscy też to wiedzą. Porównaj to z kimś, czyje stopy są skierowane w stronę drzwi, czyja waga ciągle przesuwa się z jednej stopy na drugą, jakby stała na rozgrzanych węglach, czyje ciało jest już w połowie drogi z rozmowy, nawet jeśli usta wciąż wydają grzeczne dźwięki. Ta osoba sygnalizuje głośno i wyraźnie. Nie jestem pewna, czy powinnam tu być, może muszę wyjść, nie czuję się komfortowo, roszcząc sobie prawo do tej przestrzeni. Elegancka kobieta rozumie pewność przestrzenną. Ustala się. Obraca całe ciało, włącznie ze stopami, w kierunku zaangażowania. Nie pozycjonuje się do ucieczki. Po co miałaby to robić? Należy tam, gdzie zdecyduje się być. Świat powinien być wdzięczny, że zdecydowała się pojawić. Sygnał numer 2. Żadnej nerwowej manipulacji przedmiotami. To jest miejsce, gdzie możesz zidentyfikować nowe pieniądze po drugiej stronie zatłoczonej sali bez nawet próbowania. Po prostu obserwuj, jak ludzie obchodzą się ze swoimi rzeczami. Kobiety z prawdziwym statusem. Kobiety, które dorastały w środowiskach, gdzie zachowanie było nauczane razem z manierami przy stole, kładą torebkę na krześle i zapominają o niej. Nie ściskają torebki do piersi jak koca bezpieczeństwa lub tarczy. Nie sprawdzają telefonu co 45 sekund, jakby czekały na kody startowe rakiet jądrowych. Nie dotykają biżuterii, nie kręcą włosów na palcu, nie poprawiają zegarka, ani nie używają przedmiotów jako urządzeń wsparcia emocjonalnego. Widziałam to zademonstrowane z bolesną jasnością w restauracji w Śródmieściu w zeszłym roku. Dwa stoliki kobiet, obie wyraźnie zamożne na podstawie tego, co nosiły i zamawiały. Jeden stolik miał telefony leżące ekranem do góry na stole jak niespokojne nastolatki, torebki na kolanach, jakby były gotowe uciekać w każdej chwili, ciągłe sprawdzanie, poprawianie i niepokój. Drugi stolik? Torebki na podłodze lub elegancko zawieszone na oparciach krzeseł, telefony niewidoczne, ręce wdzięcznie spokojne lub celowo zaangażowane w gesty konwersacyjne. Różnica w postrzeganym statusie była krzycząca, chociaż obie grupy były wyraźnie zamożne. Według badań Uniwersytetu Stanforda na temat póz mocy i sygnałów statusu, ludzie na stanowiskach władzy dotykają swoich rzeczy rzadziej, ponieważ nie szukają komfortu lub rozproszenia od otoczenia. Są komfortowi w otoczeniu. Dominują przestrzeń. Telefon, torebka, biżuteria to narzędzia, nie pluszowe misie. Kiedy ciągle chwytasz telefon, kiedy twoje ręce nie mogą być spokojne, kiedy musisz czegoś dotknąć, żeby czuć się zakotwiczona, sygnalizujesz wszystkim wokół, że potrzebujesz drogi ucieczki od obecnej. A to? To jest zachowanie niskiego statusu w podręczniku. Oto elegancka korekta. Kiedy gdzieś przychodzisz, połóż swoją torebkę na krześle z intencją. Płynny ruch. Schowaj telefon całkowicie lub trzymaj go w torebce na wyciszeniu. Pozwól swoim rękom spocząć wygodnie na kolanach lub na stole. Bądź całkowicie obecna w chwili, w rozmowie, w przestrzeni, którą zajmujesz. Ta pojedyncza zmiana zmieni sposób, w jaki ludzie cię postrzegają natychmiast. Obiecuję ci to. Sygnał numer 3.
Odsłonięta szyja. Ten zaskakuje ludzi za każdym razem, gdy o nim wspominam. I uwielbiam szok na ich twarzach, kiedy zdają sobie sprawę, że robili to źle przez całe życie. W psychologii ewolucyjnej szyja jest jedną z najbardziej wrażliwych części ludzkiego ciała. To tam przechodzi twoja tętnica szyjna, gdzie historycznie drapieżniki atakowały, gdzie wojownicy uderzali dla szybkiej śmierci. Dlatego zakrywanie szyi, zgarbianie ramion do przodu jak żółw wciągający się do skorupy, chowanie się za włosami jak za kurtyną, wszystko to są gesty ochronne, które sygnalizują strach i niski status. Ale kobieta z prawdziwą pewnością siebie odsłania szyję swobodnie, ściąga włosy w elegancki kok lub kucyk, siedzi z głową uniesioną, gardłem widocznym, całkowicie zrelaksowana w swojej wrażliwości. I oto fascynujący paradoks. Odsłanianie wrażliwości z pozycji siły jest magnetyczne. Jest nieodparte. Mówi bez słów. Jestem tak pewna swojej pozycji, że nie muszę się chronić. Nie boję się ciebie. Nie boję się tej sali. Nie boję się być widziana. Obserwowałam to doskonale zademonstrowane na wydarzeniu charytatywnym kiedyś. Dwie kobiety, obie w pięknych sukniach, które prawdopodobnie kosztowały więcej niż miesięczna pensja większości ludzi. Jedna ciągle poprawiała włosy, aby zakryć szyję, nerwowy nawyk, który powtarzała co kilka minut jak zegar. Druga miała włosy w eleganckim, niskim koku, szyję całkowicie odsłoniętą, delikatny naszyjnik z diamentami zwracający uwagę na tę wrażliwość. Ludzie grawitowali w kierunku drugiej kobiety przez cały wieczór. Rozmowy formowały się wokół niej jak planety krążące wokół Słońca. Dlaczego? Ponieważ odsłanianie wrażliwości z pozycji siły jest ostatecznym ruchem władzy. Według ekspertów mowy ciała z Akademii Debret w Londynie, jednej z najbardziej prestiżowych instytucji etykiety i zachowania, ten gest komunikuje najwyższą pewność siebie, ponieważ jest sprzeczny z intuicją. Zwierzęta w naturze chowają gardła, aby przetrwać. Ludzie na niskich pozycjach władzy robią to samo, nieświadomie. Ale ci, którzy posiadają prawdziwą władzę, eksponują to, co kruche, ponieważ mogą sobie na to pozwolić. To ten sam powód, dla którego królowe w historii nosiły tiary i naszyjniki odsłaniające czoła i szyję zamiast ochronnych zbroi. Władza się nie chowa. Władza się prezentuje i rzuca światu wyzwanie, aby ją zakwestionował. Sygnał numer 4. Broda równolegle do podłogi. To jest prawdopodobnie najbardziej subtelny i jednocześnie najpotężniejszy sygnał na tej całej liście. I nauczyłam się tego w najtrudniejszy sposób. Przez lata popełniania błędów i zastanawiania się, dlaczego ludzie nie traktują mnie poważnie. Pozycja twojej brody zmienia absolutnie wszystko w tym, jak jesteś postrzegana. Wszystko. Broda pochylona do góry? Arogancja. Postawa defensywna. Zbyt duże staranie się, żeby wyglądać na lepszą. Krzyczy jestem lepsza niż ty w sposób, który w rzeczywistości ujawnia głęboką niepewność. Broda pochylona w dół? Uległość. Niepewność. Przepraszanie za istnienie. Mówi proszę, nie zauważajcie mnie. Nie jestem godna waszej uwagi. Ale broda równolegle do podłogi? Idealna równowaga. Pewność bez arogancji. Obecność bez agresji. To wizualna reprezentacja jestem komfortowa, będąc dokładnie tym, kim jestem, I uważam się za równą każdej osobie w każdym pomieszczeniu. Debret, brytyjski autorytet w etykiecie i odpowiednim zachowaniu od 1769 roku, szczególnie odnosi się do tego w swoich przewodnikach o zachowaniu i postawie. Równoległa broda jest znakiem kogoś, kto nie próbuje dominować, ani nie jest skłonna się podporządkować. To fizyczna manifestacja pewności siebie. Nie patrzysz na ludzi z góry z pogardą, ale też nie patrzysz na nich z dołu z podziwem. Spotykasz świat na poziomie oczu, ponieważ uważasz się za równą każdemu, w każdym miejscu. Postawa eleganckiej kobiety nie jest tylko wyprostowana. Jest spójna z tym, kim ona wie, że jest. Musiałam się wytrenować, żeby wyjść z nawyku brody w dół. Przez lata, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, pochylałam głowę lekko w dół, kiedy rozmawiałam z ludźmi, szczególnie z ludźmi, których postrzegałam jako ważnych lub onieśmielających. Profesorowie, odnoszący sukcesy przedsiębiorcy. Każdy, kogo myślałam, że jest ponad mną na jakiejś wyimaginowanej drabinie społecznej. To był nieświadomy gest łagodzący. Nie jestem zagrożeniem. Zaakceptujcie mnie. Proszę, jestem nieszkodliwa. Ale w momencie, gdy zaczęłam świadomie utrzymywać brodę na poziomie, równolegle do podłogi, jakbym balansowała niewidzialną książką na głowie, sposób, w jaki ludzie na mnie reagowali, zmienił się całkowicie. Nagle byłam traktowana poważniej. Ludzie słuchali inaczej. Mężczyźni przestali mnie przerywać w połowie zdania. Kobiety przestały odrzucać moje opinie. Nie byłam już kimś do kontrolowania, lekceważenia lub odrzucania. Byłam kimś do szanowania. Oto twoja praktyka i chcę, żebyś zrobiła to dzisiaj. Stań przed lustrem i znajdź pozycję, w której twoja broda jest na poziomie podłogi. Nie pochylona do góry, jakbyś próbowała widzieć ponad tłumem. Nie opuszczona, jakbyś czytała książkę na podłodze. Na poziomie. Równolegle. To jest twoja domyślna pozycja od teraz. Utrzymuj ją, kiedy wchodzisz do pomieszczeń. Utrzymuj podczas rozmów. Utrzymuj, kiedy jesteś kwestionowana lub gdy ktoś próbuje sprawić, żebyś czuła się mała. Ta pojedyncza zmiana przekształci twoją obecność w sposób, którego nawet jeszcze nie możesz sobie wyobrazić. A oto coś, czego większość ludzi nie wie, mały kawałek prawdziwej historii, który uważam za absolutnie fascynujący. Księżna Diana musiała być specjalnie wytrenowana w dokładnie tej postawie, kiedy weszła do rodziny królewskiej. Stare zdjęcia z 1980 i 1981 roku pokazują ją z brodą pochyloną w dół, nieśmiałą i niepewną nauczycielkę przedszkola, przytłoczoną przez światła reflektorów, przepraszającą ciałem za bycie tam. Ale spójrz na nią w następnych latach, szczególnie w latach 90. Broda równolegle, bezpośrednie spojrzenie, niezaprzeczalna obecność. To nie tylko pewność siebie się zmieniła, chociaż to się też zmieniło. To była celowa i wytrenowana mowa ciała, która komunikowała: należę tutaj i to wiem. A jeśli ci się to nie podoba, problem jest twój, nie mój. Sygnał numer 5. Kontrolowane i autentyczne uśmiechy. Tutaj większość kobiet popełnia błąd spektakularnie. I mam na myśli całkowicie zawstydzająco błędnie. Myślą, że bycie miłą oznacza ciągłe uśmiechanie się, śmianie się ze wszystkiego, włączając w to żarty, które nie są śmieszne, Uśmiechanie się, jakby przystępowały do testu na reklamę pasty do zębów lub kandydowały na stanowisko polityczne. Ale to nie jest zachowanie wysokiego statusu, kochana. To jest zachowanie szukania aprobaty. To jest proszę, lubcie mnie. Proszę, zaakceptujcie mnie. Będę grać szczęście, żebyście czuli się komfortowo w mojej obecności. Kobieta prawdziwej klasy uśmiecha się, gdy naprawdę uważa coś za zabawne lub gdy chce okazać uczucie. Ale jej uśmiech jest mierzony. Jest prawdziwy, autentyczny, sięga oczu. Ale nie jest desperacki. Nie jest stałą cechą jej twarzy jak źle zrobiony botoks. Klasa nie musi podnosić głosu i z pewnością nie musi uśmiechać się, żeby zdobyć akceptację. Instytut Emily Post, złoty standard etykiety amerykańskiej od 1922 roku, ma całe sekcje na temat odpowiedniego uśmiechania się w sytuacjach społecznych. A badania są druzgocząco jasne. Nadmierne uśmiechanie się, szczególnie w środowiskach zawodowych lub formalnych, koreluje bezpośrednio z niższym postrzeganym statusem. Dlaczego? Ponieważ sygnalizuje, że zbyt bardzo się starasz być lubiana. Zarządzasz komfortem innych ludzi kosztem własnej autentyczności. Mówisz swoją twarzą to, czego twoje usta nigdy by nie przyznały. Potrzebuję, żebyś mnie zaaprobował albo przestanę istnieć. Zwykłam uśmiechać się do wszystkiego, kiedy byłam młodsza. Każdy żart, każdy przeciętny komentarz, każdy nieznajomy, który nawiązywał kontakt wzrokowy na ulicy. Myślałam, że jestem grzeczna. Myślałam, że jestem miła. Myślałam, że to właśnie dobre dziewczyny robią. Ale to, co naprawdę komunikowałam, to proszę, zaakceptujcie mnie. Proszę, lubcie mnie. Będę grać szczęście, żebyście mnie nie odrzucili. Zajęło mi lata i szczerze mówiąc kilka bolesnych lekcji społecznych, żeby się tego oduczyć. Teraz uśmiecham się, gdy coś naprawdę mnie zachwyca. Gdy rozmowa jest prawdziwie interesująca. Gdy jestem autentycznie ubawiona. I interesująca część, która wciąż mnie zaskakuje, jest taka, że mój prawdziwy uśmiech, ten, który pojawia się rzadziej, ma dużo większy wpływ, kiedy się pojawia. Pomyśl o kobietach takich jak Anna Wintour czy Carolina Herrera. Ich uśmiechy są rzadkie, a przez to cenne. Kiedy się do ciebie uśmiechają, to coś znaczy. Ma wagę, ma wartość. Porównaj to z kimś, kto uśmiecha się nerwowo podczas każdej interakcji, śmiejąc się z rzeczy, które nie są śmieszne, uśmiechając się, żeby wypełnić niewygodne milczenie. Czyją aprobatę cenisz bardziej? Czyj uśmiech sprawiłby, że naprawdę czułabyś się zauważona? Już znasz odpowiedź. Teraz, zanim przejdziemy dalej, chcę się podzielić czymś, co doskonale łączy się z tym wszystkim, o czym dzisiaj rozmawiamy. Jeśli mówisz poważnie o wyglądaniu wyrafinowanie i byciu traktowaną jak kobieta statusu bez opróżniania konta bankowego lub brania drugiej hipoteki, musisz poznać mój kurs Wyglądaj na bogatą, nie wydając dużo. Ten kurs jest obecnie w promocyjnej cenie startowej, ponieważ lekcje są stopniowo udostępniane. Ale oto, co musisz zrozumieć, i jestem z Tobą całkowicie transparentna. Jak tylko kurs będzie kompletny, cena wzrośnie do pełnej ceny bez absolutnie żadnego rabatu. To jest Twoje okno.
To jest twoja szansa. To, czego ten kurs cię nauczy, to dokładnie to, o czym rozmawiamy dzisiaj. Kody wizualne, sygnały behawioralne, strategie społeczne, których bogate kobiety używają, aby być postrzegane i traktowane inaczej na świecie. Nie inaczej, bo są lepsze od ciebie. Ale inaczej, ponieważ mówią językiem, którego większość ludzi nigdy się nie uczy. To nie chodzi o udawanie czegokolwiek. To o naukę prawdziwego języka wyrafinowania, abyś mogła mówić nim płynnie, naturalnie, bez myślenia o tym. A transformacja w tym, jak ludzie reagują na ciebie, jak jesteś traktowana w sklepach, w restauracjach, w sytuacjach społecznych, w środowiskach zawodowych, jest realna i jest natychmiastowa. Link jest w opisie. Jeśli chciałaś podnieść sposób, w jaki jesteś postrzegana, bez wydawania fortuny na rzeczy, które tracą na wartości, to jest inwestycja, która naprawdę przynosi dywidendy każdego dnia. A jeśli jesteś typem kobiety, która wchodzi do samolotu jak na wybieg, która nosi paszport z taką samą starannością jak ulubioną szminkę, która rozumie, że wyrafinowanie dobrze podróżuje, musisz poznać e-book Bądź elegancka w podróży. Globalna etykieta dla wyrafinowanej podróżniczki. Jest idealny dla wyrafinowanej podróżniczki, która chce nawigować każdy kraj, każdą kulturę, każdy pięciogwiazdkowy hotel z absolutną pewnością siebie. Link jest w pierwszym przypiętym komentarzu razem z innymi starannie wybranymi zasobami. Bo elegancja ma bagaż podręczny i zaczyna się tam. Więc zbierzmy to wszystko razem, ponieważ chcę, żebyś wyszła stąd z absolutną jasnością. Te 5 sygnałów, stopy zakorzenione, które dowodzą, że należysz, żadna nerwowa manipulacja, która pokazuje, że dominujesz swoją przestrzeń, odsłonięta szyja, która komunikuje pewność poprzez wrażliwość, broda na poziomie, która żąda, aby być spotkaną jako równa, kontrolowany uśmiech, który ma wartość, ponieważ jest rzadki. Nie dotyczą udawania czegoś, czym nie jesteś. Dotyczą wyrównania twojej zewnętrznej prezentacji z twoją wewnętrzną wartością. Bo oto, w co wierzę całym moim sercem. Masz wartość. Zasługujesz na zajmowanie przestrzeni. Należysz do każdego pomieszczenia, do którego zdecydujesz się wejść. Ale jeśli twoje ciało przekazuje przeciwny komunikat, jeśli twoje ramiona są zgarbione, a twoje stopy wskazują na wyjście, a twoje ręce manipulują telefonem jak nerwowa nastolatka, ludzie uwierzą twojemu ciału zamiast twoim słowom za każdym razem, za każdym razem. Kobiety, które wydają się budzić szacunek bez wysiłku? Te, które wchodzą do pomieszczeń, a rozmowy po prostu formują się wokół nich jak grawitacja? Po prostu nauczyły się pozwolić swoim ciałom mówić tym samym językiem, co ich wartość. A teraz ty też wiesz. Jesteś już przed 90% kobiet, które nigdy nie zrozumieją, dlaczego są ignorowane pomimo swoich osiągnięć, bogactwa, edukacji, inteligencji. To nie jest to, co mają. To jest to, co sygnalizują. A ty, oglądając to teraz, właśnie nauczyłaś się kodu, którego większość ludzi spędza całe życie bez odkrycia. Będziesz się lepiej wić niż inne kobiety, ponieważ teraz znasz sygnały, których one nie znają. Będziesz wchodzić do pomieszczeń i być postrzegana inaczej. Będziesz traktowana z większym szacunkiem. Będziesz budzić uwagę bez proszenia o nią, bo twoje ciało wreszcie mówi językiem twojej prawdziwej wartości. Jeśli chcesz więcej treści takich jak ta, uczącej cię prawdziwych zasad elegancji i etykiety, W sposób, który jest naprawdę pomocny i szczerze zabawny, zapisz się na ten kanał i zostaw łapkę w górę. Budujemy społeczność kobiet, które odmawiają akceptowania przeciętności w manierach, które rozumieją, że edukacja i zachowanie mają znaczenie, które chcą być traktowane jak kobiety wysokiej wartości, którymi są. I pokochalibyśmy mieć cię z nami. I jeszcze jedno, zanim cię puszczę. Ten kanał istnieje dzięki widzom takim jak ty, które wierzą, że ta treść ma wartość. Jeśli otrzymałaś coś użytecznego z tych filmów, jeśli nauczyłaś się czegoś, co zmieniło sposób, w jaki pojawiasz się w świecie, jeśli te lekcje zrobiły choćby małą różnicę w tym, jak jesteś postrzegana i traktowana, rozważ zostanie patronką tego kanału poprzez klub członkowski. Poziomy członkostwa zaczynają się od zaledwie 6 zł 99 groszy miesięcznie. Po prostu kliknij przycisk Zostań członkiem, aby dołączyć i wspierać tę pracę, abyśmy kontynuowali tworzenie treści, która naprawdę Cię podnosi. Więc oto, co omówiłyśmy dzisiaj. Twoja kompletna mapa mowy ciała, która komunikuje status. Twoje stopy powinny być zakorzenione i zaangażowane, nie planować tras ucieczki. Twoje ręce powinny być wolne od nerwowej manipulacji przedmiotami, ponieważ dominujesz swoim otoczeniem. Twoja szyja powinna być odsłonięta, ujawniając pewność poprzez wrażliwość. Twoja broda powinna być równolegle do podłogi, spotykając świat jako równa. A twój uśmiech powinien być autentyczny, ale mierzony, nie stała cecha. 5 sygnałów, które zmienią sposób, w jaki każda osoba cię postrzega, zaczynając od dzisiaj. Zaczynając właśnie teraz. Teraz chcę cię usłyszeć. Skomentuj poniżej. Mowa ciała mówi głośniej. Jeśli uznałaś to za pomocne, jeśli nauczyłaś się czegoś, czego wcześniej nie wiedziałaś, jeśli zamierzasz wdrożyć choćby jedną z tych zmian, powiedz mi w komentarzach. Podziel się z kimś, kto musi to usłyszeć. Możesz mieć dyplom, narożny gabinet, markową torebkę, perfekcyjne włosy. Ale jeśli twoja mowa ciała wciąż błaga o akceptację, nic z tego nie ma znaczenia. Świat nie słucha tego, co mówisz. Świat słucha tego, co krzyczy twoje ciało. A teraz, gdy nauczyłaś się wyciszać te krzyki i mówić z elegancką pewnością siebie, idź i zajmij swoje miejsce. Bez przeprosin, bez pozwolenia, bez wahania. Bo należysz tam. Jestem Karol, a to jest Lukratywna Elegancja. Do następnego filmu.